Na komendzie.
Ja mu, ja mu podwinąłem z tego, z kieszeni prawo jazdy, no i przyznać nie chciał, no.
Tak? Ale my w systemie sprawdzimy, czy ma.
Ale ja mogę szybko ci tutaj pokazać. Szybko tego.
Ej, Janek!
Ej, bo ja się, ja tego nie robię!
Schowaj ten telefon.
A no właśnie.
Janek, ty już nic nie wyciągasz.
Telefon chowaj, Janek. I nie wyciągaj broni z telefonem.
W schowku zostawiłem ci te dolary,
Faka schowaj, Janek.
Ale ja bym chciał.
No to mogę szybko przekazać jego prawo jazdy i tego, bo...
Nie, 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 tam to nie mogę
Panie, dwie stówki i panu wyciągniemy to auto.
No to dobra.
To pan pod, podjedziemy tam, pan y, otworzy auto.
Namówi mnie pan, otwarte jest. Nie, nie jest otwarte.
Wal mu w auto tyłem, wal. No i dwie stówki zarobione.
Już się trzy razy zapętliło.
W ogóle ty miałeś ten do mnie jakąś sprawę, wiesz.
Patrz teraz.
Gadać.
Ty, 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 ty! Ej, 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 ej!
Dobra, spokojnie.
Ła!
Jesteś kapsyką policyjną,
Ja, ja nic, ja nic!
Coś wybucha!
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Ja byłem informatorem, ja byłem informatorem.
Co? Co?
Co? What the fuck? What the fuck?
Jakim informatorem?
No szybciej, szybciej, zajmiesz się, szybciej to się zajmiesz.
Z moim jajem.
W poniedziałek wracamy.
Śmiejesz się z czyjegoś nieszczęścia. Ja p***, no nie wierzę. No kur... nie wierzę.
Może tu ma to siano.
Ty, ale jakbyś ryczała, to ja miałem do ciebie prezent.
O.
Dobra, wracaj, wracaj. Wracaj, wracaj.
Jaki prezent? Jaki prezent?
Siadaj z powrotem, siadaj z powrotem.
A, a jak ja będę płakał, to dostanę?
Gotowa jesteś?
Jakiegoś kopa dostanę, ja się boję.
Gotowa jesteś?
Dobra, jestem gotowa.
Z miękkimi cipami nie chodzę, nara.
O, wiedziałam, wiedziałam.
Crazy, nie? A jak ciepłą, ciepłą puścicie, to jeszcze para leci, jak zimną, to nie.
Nie, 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 to coś pier... Jak puścisz zimną, to jest bardziej przeźroczysta. Jak puścisz ciepłą, to jest mniej przeźroczysta. Wiesz czemu?
Mówiłem.
Ej!
Nie, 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 nie idź do nich, nie idź do nich! Proszę cię, proszę cię, proszę cię, nie idź do nich.
Ty jesteś auto kradzione, prawka nie masz.
Chodzi, wjechali w nas, nowy lakier, nowy wóz. Tak się nie robi. Sprawę im wytoczy.
Ku, ku, kupisz mi może jakieś paczkę re, re, Red Bullów?
Ku, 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 kupię ci, kur... Przestań się.
Na, naśmiasz się z mojego jąkania?
Prze, prze, przestań się ku, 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 jąkać!
Bo, bo, bo co?
Bo, bo, kurwa, gówno.
Ba, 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 k***a, się zaraziłem.
Taki jesteś ga gangster? To patrz teraz.
Klapę odsunąć, klapę trzeba odsunąć, pomóż mi.
Co jest k***a? Co jest
Ciężka robota.
Ła, kur...
Uwaga, tak tutaj jest, tak tutaj jest. Tak po prostu jest.
Ła, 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 dostałem, dostałem w jajo, jajo dostałem, jaja mi krwawią, jaja mi krwawią.
Tak, spokojnie, tak.
Dzień jak co dzień w robocie,
Słuchaj, musimy... Tak, tak, tak.
Moje jaja.
Spokojnie, wróćmy do pracy.
Krwawie, ja dziurę mam, kurwa, jajo, jajo mi krwawie. Jajo mi wypływa, kurwa. Panie, trzymałem całe życie, w końcu na którąś Wielkanoc, żebym mógł się z bratem nim stuknąć.
Słuchaj,
A ma pan je w ogóle? Gdzie ono jest? Ja na pamiątkę chcę.
Ale to co to za jajo było? Wielkanocne jakieś czy co?
Mogę panu podać, ale ono jest takie, takie jakby pan zgniótł je całe.
I tak chcę, i tak chcę.
Słucham?
I tak chcę to jądro. To moje jądro jest.
Panie doktorze, ale i tak miał wydmuszki, to żadna strata.
Panu dać niby na pamiątkę.
Ale pa, pani jeszcze, pani, jeszcze pani, jeszcze pani tam... Mam do pani takie... e, taką sprawę. Kur... Fajna jesteś, wiesz?
Okej, bardzo
Trzymaj się, Maruśka. Podeślij numerek, podeślij numerek, na razie cicho.
Oczywiście.
Bije. O, bravissimo! Brawo, brawo!
W razie czego.
Brawo, brawo, brawo! Brawo! Spalił kutasa i spadł z desek.
O! Słuchaj, przeliczmy się.
Co? Co?
Dawaj.
Co?
Dobra, to w ten sposób, nie?
Słuchaj, weź mi...
Zamknij ryja, nie słyszę mojego kolegi Jeża.
Słuchaj, ch**, dawaj, wydawaj mnie tutaj na paleta.
Gruby.
Dobra, mam pomysł.
Dobra, dobra. Bez problemu, dla mnie tu nie ma problemu. Ty dla mnie brat.
Gruby. Co, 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 co ty robisz?
Rucham go.
sześćdziesiąt. Za to becelujecie co najmniej sześćdziesiąt dolarów, bo spędziliście w niej już sześćdziesiąt sekund. Czas jest naliczany. Tyk, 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 tyk.
Ja bym chciał cię pukiel twoich włosów, kurwa, bo nie mam jak sobie zrobić berła do kibla.
Na spokojnie.
No to dawaj, no to jak strefa się...
Na spokojnie.
strefa, Strefa sześćdziesiąt to właśnie wylądowało U F O, dawaj sześćdziesiąt baksów, kurwa.
Słuchajcie, jest robota.
Nie, nie, chyba nie, w ogóle nie.
To jak my zrobimy? Bo tam się za nami coś dzieje. Tam za tym klubem całe te. Bo tam jest taka dra... Dzwoni do mnie. Kurwa, dzwoni ten z klubu do mnie. <clears throat> Tak, proszę.
Dzień dobry, panie Piściela.
Dzień dobry, akurat mam posik, proszę mówić.
Chciałem zgłosić, y, zgłosić takich dwóch meneli. Normalnie srali nam przed barem. To jest chyba nie, nielegalne.
Jak pan srali przed barem, o co chodzi?
No nie wiem, a już normalnie chłop srał, stary mu sprawdzał konsystencję kup.
Na spokojnie, na spokojnie, bo się jeden...
Ale to...
Oj, kurwa, bo to Jugit mnie wyprzedza.
Kurde.
Przepraszam bardzo, ja muszę już kończyć.
Dobra, nie wyprzedza. Pan powie, że jest stracony pościg.
Dobra, dobra, nie ma problemu.
No, trzeba się tym zająć.